Witam, Janusz z High End Monachium ze stoiska Unitry. Rozmawiam z Danielem Kostrzewą, opowie nam o nowościach produktowych i prototypach, które niedługo również trafią do produkcji. Daniel, opowiedz nam, co tu dzisiaj widzimy i czym się chwalicie na tych targach.
Cześć. Zacznę może od czegoś, co już znacie, czyli nasz topowy wzmacniacz WSH 805. W tym roku w zasadzie już możecie zamawiać nowe wersje, wersja Classic w dwóch wersjach kolorystycznych, czarna anoda i srebrna anoda. To, co jest najlepsze we wzmacniaczu WSH 805 zostaje, czyli cały środek i cała elektronika. Dalej macie, tak, zmieniamy design na jeszcze bardziej klasyczny, można powiedzieć.
Tylko design zmieniamy.
Dodaliśmy takie bardzo fajne boczne boki z drewna.
Ale to jest z drewna, czy imituje drewno?
Wiesz co, czy to jest z drewna? To jest tak naprawdę MDF pokryty drewnianym fornirem, ale naturalnym drewnianym fornirem.
Fornirem.
To jest bardzo ważne, bo bardzo dużo firm robi w fornirze PCV, który już potrafi być tak dobrze naśladować drewno, że można tego nie zauważyć. Podkreślam, my zawsze korzystamy z forniru drewnianego.
No i lepiej niż nawet lite drewno, ponieważ się nie będzie odkształcało nam.
Absolutnie tak. To zwłaszcza ma znaczenie przy kolumnach, do których za chwilę dojdziemy. Nie zrobilibyśmy wam tego i nie zrobilibyśmy drewnianych kolumn, bo to by po prostu gorzej grało. No, design jest taki trochę samotłumaczący się. Jak ktoś zna 805, to widzicie, jaka jest różnica. Ja tylko podkreślę detale. To, co widzicie, że jest brązowe, w sensie brąz jako materiał, jest z prawdziwego brązu. To nie jest żadna imitacja. No tutaj my nigdy, jak wiecie, nie idziemy na kompromisy. Nawet w tak drobnym detalu jak gałka,
Przepraszam, jestem mężczyzną, nie widzę tu koloru brązowego.
brązowy jako materiał,
Aha, brąz.
czyli kolor złoty dla facetów, tak? Kolor złoty, czyli brąz jako materiał. Jak widzicie, to jest naturalny brąz, mamy przyciski wytoczone z brązu, a nie pomalowane na kolor złoty. I nawet taki drobny detal jak oznacznik pozycji w gałce, to nie jest namalowany, tylko jest kawałek brązu w specjalnym procesie technologicznym wbity w aluminium, żeby jeszcze bardziej, jeszcze lepiej wyglądało w detalach.
Rewelacja.
Taką samą sytuację, tylko w wersji srebrnej macie w modelu anodowanym na srebrno. I to są wersje, które już możecie zamawiać.
To już trafiło do produkcji, tak?
Już w tym momencie trafiło do produkcji, już możecie zamawiać, pierwsze dostawy są w czerwcu.
Dobrze, to przejdźmy teraz do głośników, bo tutaj mamy najbliżej.
Aha. Tak. I teraz rozdzielmy dwie sytuacje. Po pierwsze mamy prototyp naszej nowej kolumny ZGB 601. Ta kolumna będzie w sprzedaży w drugiej połowie roku, celujemy we wrzesień. Także to na razie, co widzicie tutaj na targach, to jest prototyp. Jak Wam się podoba, to pomyślcie, jak będzie wyglądała finalna wersja, która będzie jeszcze lepsza, jeszcze ładniejsza i jeszcze precyzyjniej wykonana.
A powiedz, ona będzie się w jakiej półce pozycjonowała? Będzie wyżej, niżej od tamtych, które już mamy na rynku?
To będzie półka, która będzie niżej niż kolumny ZGZ, Natomiast to, ponieważ jest to prototyp, to finalna cena też jeszcze nie jest czymś, co jest jeszcze jawne i ustalone.
No tak, to rozumiem. To są rewelacyjne kolumny, które słuchałem i dla mnie zrobiły bardzo duże wrażenie. Uważam, że to są najlepsze kolumny z marki Unitra. Nie wszyscy będą z tego zadowoleni, ale tak jest. Słuchałem i wiem. Tutaj mamy...
No to ciekaw jestem Twojej opinii na temat kolumn nowych, które również już można zamawiać.
O!
Widzisz pewnie podobieństwo do kolumn ZGZ z poprzedniego roku. To, co zmieniliśmy, może to, czego nie zmieniliśmy.
Znaczy są tłoczenia, widzę, na przedniej obudowie. Tam nie było.
Tak, cała obudowa jest wyniesiona do przodu, to ma efekt stylistyczny, ale ma mieć też efekt akustyczny. To, czego nie zmieniliśmy, to dalej obudowa box in the box, czyli cały czas macie solidną kolumnę zbudowaną z dwóch warstw, co bardzo sprzyja sztywności, co tym idzie dokładności dźwięku. Dołożyliśmy natomiast podstawę z kolcami. Tutaj zwrócę uwagę na taki drobny niuans, że nawet ta podstawa i te kolce to nie jest coś, co kupiliśmy, że tak powiem, z rynku, jak to się brzydko mówi, tylko jest to nasz własny projekt.
Tylko sami zaprojektowaliście i zrobiliście.
Tak, nawet taki detal jak kolce to jest nasz własny projekt, u innej firmy takich samych kolców nie dostaniecie.
Ja to Państwu pokażę jeszcze starszy model, ten pierwszy model. Czyli mniej więcej można bardzo łatwo zobaczyć, czym się różni. O, teraz wszystko widzimy. Widzimy, że przedni panel jest dużo ładniejszy. Ogólnie kolumna robi wrażenie takiej bardziej na bogato, jeżeli możemy tak zauważyć. Dobrze.
Mimo że na bogato, cena zostaje ta sama.
O, no i to jest dobra wiadomość dla paru malkontentów, którzy znajdują się na polskich social mediach.
To powiem tylko.
Dobrze, jak widzicie, jakość tutaj jest no, bez żadnych zastrzeżeń, same najlepsze materiały, wykonanie też super. Materiały w większości użyte są z polskiego rynku. Wiadomo, nie wszystko da się wyprodukować w Polsce, ale pewnie w 90% by się zamknęło, że wszystko jest z polskiego rynku. Do tego mamy no, bardzo pewnie bardzo dobry dźwięk, bo tej akurat kolumny nie słuchałem, chętnie ją posłucham sobie. Małe wiem, że robią naprawdę kapitalną robotę. Wzmacniacz 805 również robi kapitalną robotę. To teraz przejdźmy, tu jeszcze mamy 606, 605, ona już jest na rynku od jakiegoś czasu, miała premierę na Audio Show w Warszawie. No i teraz przejdziemy do prototypów, które będą bardzo możliwe, że na Audio Show już się pokażą.
Bardzo możliwe, że tak. W drugiej połowie roku już będą. Celujemy z tym prototypem na wrzesień, a mówiąc tym prototypem mam na myśli DSK 805, czyli nasz DAC. On tutaj nie bez powodu stoi z 805.
Uważamy, że jest idealnym jej dopełnieniem.
Tak.
805 jest z założenia wzmacniaczem, który ma być w pełni analogowy i nie idący na żadne cyfrowe kompromisy. Natomiast jeżeli ktoś chciałby mieć źródła cyfrowe, to zdecydowanie rekomendujemy do 805 w ogóle osobnego, oddzielnego DAC-a. No i od września mniej więcej naszą propozycją będzie właśnie 805.
Coś wiem na ten temat. U nas na spotkaniu podłączyliśmy DAC-a, co prawda z lampizatora, najwyższa, taka już no, bardzo wysoka półka. Pokazał no, jakość akurat Unitry wtedy, no, Unitra zagrała pięknie. Dobrze, przejdźmy teraz jeszcze, zobaczmy tutaj oczywiście od tyłu. Zobaczmy wszystkie gniazda. Co tutaj mamy? No, gniazda też są na bogato. Mamy AEZEBU, koksy, optical, USB. Zbalansowany widać jest. Ok. Czyli bardzo dobrze, bo jak widzicie, jest pewien błąd, który muszę wytknąć Unitrze. Pokazuję tutaj streamer.
Mhm.
A to jest tylko transport. Sam transport można tutaj podłączyć, bo ona nie ma... Co ja mówię? DAC streamer musi być.
Na odwrót, tak. Musi być
Dokładnie, musi być DAC streamer podpięty, a nie sam streamer.
streamer z wyjściem analogowym, dokładnie.
No widzicie, zmęczenie wyszło i nawet się pomyliłem, ale tak to jest właśnie, że trochę mnie to akurat zmyliło, bo chciałem podpiąć swój transport i wyszło, że nie, że to musi być DAC streamer.
Transport. Tak, no to teraz transport od drugiej połowy roku będziesz mógł podłączać do DAC-a i DAC-a do
Czyli mamy, no i to oczywiście dużo lepszy dźwięk będzie wtedy, bo wiadomo, że DAC-i wbudowane jakościowo są na pewno gorsze od zewnętrznych, choćby ze względu na to, że mają oddzielne zasilanie, oddzielną separację. No dobrze, wszystko wiemy, zobaczyliśmy. Stoisko jest ogromne w tym roku. Jest bardzo ładne, jak zawsze jest zaprojektowane przez dział marketingu, który tutaj się opiekuje, pani Kasia, którą widzimy właśnie coś robi na komórce, czyli cały czas w pracy. No dobrze, czyli dziękuję bardzo, do widzenia i widzimy się przy następnych filmikach. Zapraszam do subskrybowania naszych kanałów. Pozdrawiam.